Witajcie na kanale Grzej Prądem. Dzisiaj kilka słów o początku sezonu grzewczego w tym roku, a dokładnie jak to wyglądało tutaj na północy w Trójmieście. Tło z firmy Avocado, opis w linku. Nic z tego nie mam, po prostu mi się podoba i pasuje. Także potrójna promocja, stąd też to Trójmiasto. Wyjątkowo sprzyjający start sezonu grzewczego. Dlaczego? O tym za chwilę. Po pierwsze o sytuacji pogodowej, żeby mieć kontekst do pozostałych kwestii, które chcę omówić. O wpływie pogody na pompę ciepła, też żeby zrozumieć, dlaczego tak się stało, a nie inaczej. Bardziej konkretnie o starcie sezonu grzewczego w tym roku, w porównaniu do roku ubiegłego, o tym spadku temperatury do dosyć niskiego poziomu, no i troszkę przeanalizowaniu, co z tego wynika. Fajny temat, najlepsza taryfa to porównanie czterech taryf dostępnych w Enerdze, jakie koszty wygenerowały na tym starcie. Zaczynamy. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania. Czegoś się mogę od Was nauczyć, może mogę Wam jakoś pomóc, albo Wy mi. Zapraszam. Zaczniemy od Gdyni, widok z okna, porównanie. Na niebiesko rok ubiegły temperatura, na czerwono w tym roku. Jak widać, linia trendu w tym roku jest wyraźnie wyżej nad ubiegłym rokiem i tak było. Na początku rzeczywiście mieliśmy wyrównany wrzesień, ale później był spadek temperatury rok temu, dosyć tutaj ten zaznaczony, który widać. Kolejny spadek pod koniec października. Tutaj się udawało cały czas być jakby w tych temperaturach wyższych. W tym roku nawet był taki, że tak powiem, ostatni skok do góry, no i później zjazd w dół i rzeczywiście widać, że znacznie zimniej niż w zeszłym roku. Tutaj dochodziła temperatura do minus 6 stopni. Wpływ pogody na pompę ciepła, no i właśnie tu chciałem omówić kilka takich, trzy konkretnie tematów. Po pierwsze wpływ temperatury na maksymalną moc pompy. I jak widzicie tutaj to jest na przykładzie pompy niby AMS 8 kW, tak przynajmniej ona się nazywa. Jak widzicie, moc maksymalna spada już w okolicach 0 stopni do 6 kW, no co jest jednak dużą różnicą w porównaniu do tej ósemki, która gdzieś tam się świeci w typu szeregu i może być dużym zaskoczeniem. Ja takiej pompy używam i dla mnie to jest duży problem, ponieważ tu nad morzem temperatura często jest w okolicach 0 stopni, czyli tego spadku tutaj mocy maksymalnej.
W porównaniu do kotła gazowego oczywiście jest duża różnica. W kotle gazowym można liczyć na mniej więcej stałą moc. Tutaj widać wyraźnie, że nie tylko coś, co jest pewnie oczekiwane, spada ona wraz z temperaturą, ale ma również taki dosyć wyraźny skok w okolicach 0 stopni. To jest związane z wilgotnością, z ilością osadzającego się na lamelach lodu i to dodatkowo utrudnia wymianę oczywiście ciepła, czyli główne zadanie pompy, transport energii z zewnątrz do środka budynku jest utrudniony. Częściej trzeba robić defrosty i to jest właśnie przyczyna tego tutaj drastycznego spadku. Później wzrost, ponieważ ta wilgotność zwykle jest dużo mniejsza i pompa może sobie pracować spokojniej, może wchodzić na wyższe obroty. Kolejna sprawa to jest krzywa grzewcza, coś co sami definiujemy, no ale definiujemy to nie dlatego, że mamy takie widzimisię, ale dlatego, że budynek potrzebuje większej ilości energii wraz ze spadkiem temperatury na zewnątrz. I każdy ma do dyspozycji w pompie ciepła jakieś gotowe szablony, bardziej wypłaszczone, bardziej podniesione. Ten akurat, który jest na ekranie, jest dla systemu z grzejnikami, więc o dosyć ostro podniesiony do góry, nie jest taki aż płaski. No i jest zastosowany konkretnie do mojego budynku. To, co tutaj widać jeszcze, ten czerwony punkcik, to jest miejsce, w którym mam ustawioną automatykę włączenia ogrzewania, czyli to jest 11 stopni, powyżej tego budynek jeszcze wytrzymuje bez ogrzewania. Jeżeli temperatura spada, włącza się ogrzewanie. W tej chwili mam to ustawione na 11 stopni i to mierzone średnią 3-godzinną, więc dosyć dynamicznie. Jeżeli byłoby gdzieś na granicy, to pompa by się włączała, wyłączała. Kolejna zależność od pogody, współczynnik wydajności COP. Jak widać, maleje, przy czym jest to troszkę zakłamany obraz, dlatego że tak naprawdę z spadkiem temperatury również podnosimy temperaturę na wyjściu pompy. No i to powoduje, że tak jak tutaj ta strzałka pokazuje, tak naprawdę od tej czerwonej linii bardziej przechodzimy do tej niebieskiej. No i czyli tam załóżmy do tych 45 stopni, także ten spadek COP jest bardziej gwałtowny niż to sugeruje czerwony wykres. Czyli jeszcze raz, spadek temperatury, również spadek COP, dlatego że tej energii jest po prostu w powietrzu mniej. Przy niższej temperaturze musimy więcej energii elektrycznej władować, żeby wyciągnąć tyle samo. Przejdźmy teraz do sezonu grzewczego.
Wykres już pokazywałem, czyli porównanie temperatur rok do roku. I w zeszłym roku sezon zaczął się mniej więcej dla mnie 8 października. Tutaj ta temperatura zeszła już nisko. Ja miałem ustawioną automatykę od 13 stopni, więc tutaj zaczęło już regularnie dogrzewać. A w tym roku był to 2 listopada, więc mamy te 25 dni w cudzysłowie promocji, gdzie nie musieliśmy używać ogrzewania. No i oczywiście dało to konkretne oszczędności. I kolejny wykres z tego sezonu. Już żeby bardziej pokazać to szybkie zejście poniżej minus 1,5 stopnia. Dlaczego to ma znaczenie? Tutaj naniosłem tą strefę obniżonej mocy maksymalnej i tutaj przedtem było to na tym wykresie ten dołek taki, zejście do mocy maksymalnej do 6 kW i jak widać przy tym spadku praktycznie tą strefę jednym hopem <laughs> przeskoczyła temperatura i znalazła się po drugiej stronie. W tym miejscu pompa już pracowała z dużo lepszymi parametrami. No i jak tutaj widać, przez większość czasu w pierwszym weekendzie po spadku temperatury pompa pracowała w tej strefie, no nazwijmy to sobie, komfortu. To nie znaczy, że było taniej, wręcz przeciwnie, było drogo. Jeżeli temperatura zejdzie do tego poziomu, gdzie pompa ma większą moc maksymalną, no to dużo łatwiej jest dogrzać dom niż przy wyższej temperaturze, czyli teoretycznie jakby nie pasuje to wszystko do siebie, ale właśnie ze względu na ten wykres, który wcześniej pokazałem, tego spadku mocy około 0 stopni, właśnie tak to działa, czyli troszkę zaskakujące, im zimniej, tym pompa działa lepiej. Oczywiście do pewnego momentu, jak to również było widać na tym wykresie. No i kolejna sprawa, czyli zużycie energii elektrycznej przez te 3 dni. Jak widzicie, w piątek temperatura zaczęła spadać. No i po południu już widać, że nie ma żadnych przerw jakby w pracy pomiędzy kolejnymi cyklami. Tu po lewej stronie wykresu widać takie przerwy, gdzie pompa nie pracowała. Natomiast po prawej stronie nie dość, że tych przerw nie ma, to jeszcze widać, że jest na wyższych obrotach, więcej energii zabiera. Zaznaczam, że ten wykres zawiera również pobór bytowy. Niestety nie mam osobnego na samą pompę. Bytowa energia to jest około 10-15 kWh. W sobotę mamy 77, tam trzeba było z 17 odjąć, czyli sama pompa około 60 zabrała. Jak popatrzymy na temperaturę, to w środku dnia podeszła pod 0 stopni. I tutaj to widać też, tak, że około 12 godziny wyraźnie jest taki dołek, mniejsza moc była potrzebna, mniej energii brała pompa i później znowuż wyskok do góry wraz ze spadkiem temperatury. W niedzielę troszkę mniejsze zużycie, też ze względu na mniejsze zużycie bytowe i są takie przerwy, dlatego że jak widać temperatura rzeczywiście zeszła do niskiej, do minus tych 6 z kawałkiem stopni, ale później był gwałtowny wzrost aż do 0 stopni i tutaj widać na środku tą taką przerwę, kiedy pompa tak praktycznie, nie wiem, chyba z godzinę nic nie robiła, bo tak wynikało z zebranych stopniominut z automatyki. Tak to wyglądało. No i myślałem sobie, że dobrym pomysłem jest przenieść to na koszty. Ja mam energię od Energii i do wyboru mamy 4 taryfy. Właściwie jest jeszcze jedna taka interesująca, ale o tym może kiedy indziej. G11 ze stałą stawką i tutaj jak widać na tym obrazku jasnozielony, czyli wyższa stawka przez cały dzień, znaczy wyższa jest stała jedna przez cały dzień. W G12 mamy tę różnicę, że mamy drugą stawkę, która jest niższa i trwa 10 godzin. W G12R jest godzina dłużej rano i jedna godzina więcej w południe, czyli 12 godzin. No i w G12W cały dzień, bo to jest dla niedzieli, jak tutaj napisałem, cały dzień był w niższej stawce. Dlatego to porównanie będzie trochę skrzywione. No właśnie ta promocja polegała między innymi na tym, że ten sezon zaczął się dokładnie w weekend. Jeżeli my mamy G12W, jeżeli ktoś ma G12W, no to to jest najbardziej optymalny scenariusz, co widać zresztą tutaj na tym wykresie kosztów. W piątek koszty są jeszcze porównywalne. W sobotę i w niedzielę widać duży spadek właśnie na G12W, no, która całą dobę była na niższej stawce. Natomiast to wydaje mi się zaskakujące, że sama taryfa G12 wyszła tutaj najmniej korzystnie. W ujęciu tygodniowym prawdopodobnie byłby analogiczny wynik, przy czym nie były aż takie duże różnice. Tutaj różnica wyszła 40 zł ponad na korzyść tego G12W, ale bardziej myślę o porównaniu G11 z G12, gdzie prawdopodobnie przy moim zużyciu również G11 byłaby bardziej optymalna. Tak to wygląda z punktu widzenia kosztów w zależności od wybranej taryfy.
Jeszcze krótkie podsumowanie. To chciałbym zaznaczyć jeszcze raz, że ta wyraźna różnica dla G12W występuje w tym konkretnym okresie, czyli weekend. To nie obejmuje całego tygodnia. Gdyby był cały tydzień, to wyglądałoby też korzystniej dla G12W, ale nie aż tak. Wygrana byłaby po prostu trochę mniejsza. Taki wniosek się nasuwa, że w sezonie grzewczym, kiedy nie można liczyć za bardzo na energię z paneli, liczy się po prostu najlepiej taryfa, która ma najwięcej godzin w niższej stawce. No i to jest konkretnie G12W. Nie ma lepszej taryfy. Niestety nie ma też możliwości zmiany taryfy co pół roku, bo to byłoby idealne. Pół roku, ten zimowy miałbym na G12W, w lecie miałbym na przykład G12 albo G11, to już zależy, jakbym sobie policzył. No i później znowuż na zimę G12W. No, ta karencja, przynajmniej w Enerdze, jest jeden rok, czyli jeden rok trzeba trzymać dany plan taryfowy i dopiero później można zmienić. Tak to wygląda. Dziękuję za uwagę. Jak się podobało Wam, to proszę lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Będzie mi miło zobaczyć jakąś reakcję z Waszej strony. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Cześć.